Witam serdecznie z tej strony Himek. Kłaniam się nisko i witam na kanale gazetki i promocje. Jeżeli tylko ważne są dla Ciebie korzystne zakupy w niedalekiej okolicy, to jesteś we właściwym miejscu. Tutaj bowiem codziennie publikujemy aktualne oferty ulubionych sklepów Polaków. Każdego dnia zatem dowiesz się, co i gdzie kupisz najkorzystniej jakie ciekawe produkty dostępne będą w Twoim sklepie. Zapraszam więc do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje i życzę udanych zakupów. Mam także nadzieję, że już wkrótce ponownie spotkamy się na kanale Gazetki i Promocje. Miłego dnia i do usłyszenia.